Adam Bysiek, dzień dobry, jedenasta czterdzieści cztery. To czas na pierwsze wydanie dzisiaj Rozmowy Dnia. Dodam, że w drugim po godzinie trzynastej Państwa i moją gościnią będzie dziś pani prokurator represjonowana, prokurator Ewa Wrzosek, ale zanim czas na debatę na temat religii w szkołach. Jarosław Kaczyński, pamiętam jak kilka tygodni temu mówił, że czuje się jak w odrębnej strefie kulturowej. No ciężko się z tym nie zgodzić, bowiem jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to właśnie Polska jest strefą kulturową, gdzie rodzice decydują za dziecko, czy ono ma być ochrzczone, czy nie, czy ma na religię chodzić, czy nie, w bojaźni przed społecznym napiętnowaniem i ostracyzmem, to faktycznie możemy tu z panem prezesem się zgodzić, że żyjemy w odrębnej strefie kulturowej i o tym dziś na naszej antenie w Rozmowie Dnia państwa i moim gościem będzie dziś pan poseł Wieczorek z Lewicy. Panie pośle, dzień dobry, witam serdecznie. Poseł Wieczorek, panie pośle, no właśnie jak to jest z tą strefą kulturową? Czy religia w szkole w ogóle ma jeszcze prawo bytu? Mnóstwo dzieci w wieku szkolnym, w wieku adolescencji dobrowolnie chce zrezygnować z chodzenia na te lekcje. To oczywiście wiąże się z koniecznością przedłożenia, jeżeli są to osoby niepełnoletnie, zaświadczenia od rodziców, że nie życzą sobie, by dziecko na tego typu lekcje chodziło. To oczywiście niełatwo uzyskać tym dzieciakom, no bo rodzice się boją, a co powiedzą sąsiedzi, co powie babcia, a co powie pani w szkole i ta sytuacja no nie pomaga w tym, by dzieci dobrowolnie i, samo, i, i, i same decydowały o tym, czy chcą uczestniczyć w tego typu lekcjach, często będących formą indoktrynacji religijnej, bo sprowadzających się do głoszenia tez stojących w sprzeczności z prawami moralnymi. Mowa to oczywiście o kobietach, o decydowaniu o własnym ciele. No jest tu szereg kwestii, które Kościół ustami kapłanów w szkołach próbuje demonizować, co chyba negatywnie odbija się na edukację i wykształcenie tych najmłodszych w szkołach.
No tak, pan redaktor bardzo dobrze wprowadził nas chyba w ten temat i dotknął kluczowej sprawy. Czy szkoła powinna być świecka zgodnie z konstytucją, czy szkoła powinna być katolicka, tak jak chce Kościół katolicki w Polsce? Więc od razu chcę powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, polska lewica była zawsze za rozdziałem państwa od Kościoła i była przeciwko religii w szkole. I to podtrzymujemy i co do tego nie ma żadnych wątpliwości. I miejsce nauczania religii jest w kościele, jest w salkach katechetycznych. Nie ma żadnego powodu, dla którego z budżetu państwa mamy płacić półtora miliarda złotych na katechetów w szkołach.
I kapłanów mających żyć w ubóstwie.
To jest po prostu nieuczciwe.
I kapłanów, dokładnie. No więc, więc to jest po prostu nieuczciwe. I też mówię wyraźnie, nigdy Lewica nie walczyła, nie walczy i nie będzie walczyć z Kościołem katolickim, bo zgodnie z tym, co Lewica mówi, każdy ma prawo wierzyć w takiego Boga, jak chce, każdy ma prawo robić to, co uważa za stosowne, bo to jest wolność jednostki, wolność człowieka, każdy ma prawo kochać kogo chce. To zawsze mówiła Lewica i z tego powodu jesteśmy absolutnie zwolennikami wyprowadzenia religii ze szkół i myślę, że to, co się stało w ogóle, wprowadzenie religii do szkół, to był chyba rzeczywiście początek takiego wielkiego kryzysu Kościoła katolickiego w Polsce, a dzisiaj zmuszanie dzieci do tego, żeby chodziły na religię, jest po prostu bez sensu. Więc jeżeli będziemy mieli taką możliwość, jeżeli państwo nam zaufacie w wyborach, na pewno religię ze szkół będziemy wyprowadzać.
No ale panie pośle, dzisiaj dzieci no, są też takie, które nie wierzą w nic i są tego świadome, to jest ich dobrowolny wybór. Czasami też dokonują aktu apostazji przed ukończeniem roku osiemnastego roku życia. No i te dzieci dzisiaj nie mają wyboru, że nie muszą chodzić na nic, bo proponuje się im, a raczej zmusza się ich do wyboru między religią a etyką, etyką, którą też mogą nauczać katecheci, czyli ludzie o ścisłym powiązaniu z Kościołem katolickim. A więc jeżeli tak dziecko rezygnuje z religii, a wybiera etykę, którą uczy przykładowo katecheta, który jest katolikiem, to istnieje realna obawa o to, że podczas tych zajęć etyki będą forsowane kwestie, tematy, które są wygodne Kościołowi, by również w ty, w tej formie tym niewierzącym lub niechcącym wierzyć przedłożyć pewną rację Kościoła katolickiego.
No ale oczywiście, że tak będzie, bo te same osoby, które dzisiaj uczą religii, będą uczyły etyki, więc to niczego nie zmienia. Jeżeli dzisiaj słuchają nas rodzice, słucha nas młodzież, to chcę państwa zapewnić, że po prostu my to zlikwidujemy. Nie będzie religii, ani nie będzie etyki w szkole, bo po prostu to są przedmioty, które powinny być raczej nauczane w domu i w salkach katechetycznych. Więc dzisiaj absolutnie trzeba to zmienić, a była do tej pory możliwość taka, że można było nie chodzić ani na religię, ani na etykę. Natomiast dzisiaj minister i Zjednoczona Prawica chce ten trzeci wariant, czyli że niczego się nie wybiera i na żaden przedmiot się nie chodzi, chce zlikwidować. Tym samym zmuszając młodzież do tego, żeby jednak uczestniczyła czy w lekcji religii, czy w lekcji etyki. To jest bardzo nieuczciwe i to jest bardzo złe dla polskiej młodzieży i co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Szkoła nie może być miejscem indoktrynacji politycznej, indoktrynacji światopoglądowej. Szkoła ma przygotowywać młodzież do życia, szkoła ma przygotowywać młodzież do, do, do pracy i szkoła ma po prostu być szkołą świecką, ma po prostu dać możliwość zdobywania wiedzy przez polską młodzież.
Ja tylko dla Państwa informacji naszych widzów dodam, że zgodnie z przepisami dyrektorium oraz w myśl rozporządzenia M E N obowiązek troski o lekcje religii w szkołach na terenie parafii spoczywa na miejscowym proboszczu. Panie pośle, jest też w, w ramach tej zmiany możliwość, iż etykę może, etyki może nauczać dowolny nauczyciel, na przykład języka polskiego, po skończeniu odpowiedniego kursu przygotowującego go do nauczania tego przedmiotu. Załóżmy, że nauczyciel taki kurs kończy. Jakie on ma moralne, mentalne, techniczne i merytoryczne przygotowanie do tego, by mówić dzieciom, co jest dobre, a co jest złe, czasem biorąc ten przedmiot tylko dlatego, by wypełnić lukę w swoim grafiku, gdyż dzisiaj nauczyciel, by mieć pełen etat, musi jeździć niejednokrotnie do dwóch różnych szkół. Czasem nie zdąży na autobus, te placówki są od siebie oddalone o kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów i to jest przykład nawet mojej mamy, więc mogę panu w oparciu o jakiś przykład z autopsji o tym powiedzieć. I mimo tego wierzymy, że taki nauczyciel, który już jest w rozjazdach, nagle skupi się na tym, by w sposób zaawansowany, intencjonalny nauczać dzieci dobra i nauczać ich rozróżnienia dobra od zła właśnie w sposób etyczny.
No więc to, to jest w ogóle wszystko postawione na głowie, no bo jeżeli chodzi o kwestię związaną z etyką, z rozróżnianiem dobra i zła, to przede wszystkim to jest rola rodziny, to jest rola rodziców i tam się chyba wszyscy tego uczyliśmy. Szkoła była tylko takim dodatkiem. Jakieś specjalne lekcje w tej sprawie, myślę, że to, to nie jest do końca dobre rozwiązanie, bo etyki trzeba uczyć na każdej lekcji. Każdy nauczyciel, czy to matematyki, czy fizyki, czy historii, de facto też mówi o tym, co jest dobre, a co jest złe i też pokazuje, w jaki sposób się zachowywać na lekcji, w jaki sposób się odnosić do starszych, w jaki sposób odnosić się do, do różnych zdarzeń, które w życiu mogą, mogą się wydarzyć, więc to, to wszystko rzeczywiście jest postawione na głowie. Zresztą myślę, że po rządach Zjednoczonej Prawicy trzeba będzie w ogóle uporządkować polską szkołę, bo to nie tylko trudna sytuacja nauczycieli, ale to również kwestie programów nauczania, te słynne książki, które się pojawiły, ta ideologia, która się pojawiła. No, trzeba po prostu wreszcie przywrócić fakty do programu nauczania w polskich szkołach i te fakty po prostu muszą w tych książkach się pojawić. Tam się po prostu musi pojawiać prawda, obojętnie czy według kogoś dobra, czy zła, ale tam się po prostu musi pojawiać i musi się pojawić prawda, szczególnie jeżeli chodzi o historię. Nic nie można z tej historii ukrywać, bo Polacy muszą znać po prostu swoją historię. Obojętnie jak ona była tragiczna, to też te fakty miały miejsce, też trzeba o tym mówić. Natomiast nie da się wygumkować, nie wiem, Lecha Wałęsy z polskiej historii, tak jak chcą obecnie rządzący. Więc podobnie jest z etyką, podobnie jest z religią. Niech po prostu te lekcje rzeczywiście odbywają się w salkach katechetycznych.
Żeby też Państwo wiedzieli, że katecheta, jedynym zwierzchnikiem katechety to dyrektor szkoły, a w sprawach treści nauczania to biskup. To jest szczególnie istotne dla Państwa, którzy macie dylemat przed tym, czy dziecko powinno na, na lekcję etyki lub religii uczęszczać.
Tak.
Ale mam taką, panie pośle, obawę, że Państwa pogląd, spojrzenie na skasowanie religii i etyki ze szkół po wygranych wyborach jest trochę w sprzeczności z poglądami, jakie głoszą potencjalni państwa sojusznicy wyborczy. Wskazuje wiele na to, że PiS będzie dbało o to, by było ponad sto okręgów wyborczych. Wybory już są przesunięte, a więc widmo wspólnej listy jest no, bardzo realnym scenariuszem. I tu pytanie do pana, czy to skasowanie lekcji religii i etyki w szkołach będzie dla państwa jednym z największych element, najważniejszych elementów do, poten-, w potencjalnej koalicji z jakąkolwiek inną partią? No wątpię, by P S L na to się zgodził. Platforma chyba miałaby z tym problem.
No zobaczymy, bo prawda jest taka, że to wszystko jest przed nami. Widzę, że jeżeli chodzi o wypowiedzi potencjalnych koalicjantów, to jest zdecydowanie akceptacja, no bo przecież ostatnio słyszałem wypowiedź pana premiera Tuska, który absolutnie mówił, że rozdział państwa od Kościoła to jest kluczowa sprawa, więc ja bym się tego nie obawiał. Mam wrażenie, że w tej sprawie będzie zgoda, bo nie jest to walka z polskim Kościołem, tylko to jest po prostu przestrzeganie polskiej konstytucji, więc w tym zakresie, że żadna z sił opozycyjnych nie będzie przeciwna.
Panie pośle, mamy, mamy bardzo pilne łączenie z Brukselą za kilka sekund. Bardzo panu dziękuję za rozmowę na temat religii w szkołach i etyki. To poseł Wieczorek na antenie News dwadzieścia cztery, a my przenosimy się już teraz do Brukseli.
Dziękuję.
Kolejna rozmowa dnia.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję pięknie, do wzajemnie. A na trzynastą zapraszam państwa również do tego studia. Będzie państwa i moim gościnią pani prokurator Ewa Wrzosek, a teraz Maciej Zakrocki i Bruksela.